Yo, siemano widzowie, z tej strony X R i dzisiaj sobie gramy w Pet Simulator X. I dzisiaj będziemy sobie... Dzisiaj będę mówił o jak szybciej zbierać walutę. Nie wiem, tą nową, albo... No, widzowie, i można wygrać, jak na, ten, kto napisze komentarz chce peta, to może wygrać to takiego jednego z tych pięciu mitykali, no, za darmo i napisać swój nick, no i zasubskrybować kanał i łapkę w górę. To wtedy potem, no po prostu dostaniecie za free tego peta. Tylko pięć wygranych osób będzie, więc radzę się streszczać, bo chyba nikt nie chce przegapić no tego za darmo. Dobra, a wracając, jak lepiej farmić coiny? Zostawcie suba, lajka. No i jak ten, kto ma Doodle Worlda całego, to może sobie pójść na Doodle Worlda na cave, na cave'a i po prostu farmić sobie na tym, bo moim składem z tego dostaję tak, tej wa- nowej wa- waluty dostaję tak <clears throat> z wszystkimi boost, boostami do, dostaję zaraz wam po, po sześć milionów, prawie siedem, więc dla mnie lepiej się tutaj farmi tą walutę. No, może jak są te prezenty czerwone, to może tam jest lepiej tutaj, ale tak to tutaj. A jak ktoś siedzi sobie, nie wiem, na przykład na Ocean Axolot, to już, no to już jest troszkę mniej będzie dostawał, ale radzę na tym, jak ktoś ma całą tą, to tutaj farmić. Na wszystkich po prostu skrzynkach, tylko na fantazji i tak, tak na fantazji i na normalnym świecie za bardzo się nie opłaca. Tyle powiem. Dobra, to może sobie na hardcore moda przyjdziemy. A może jeszcze przed tym otworzymy sobie dziesięć jajec i może coś wydropimy oki takiego spoko. Włączymy sobie boosty. O, cyk, cyk. O, i lecimy od razu na tą nową krainę.
No i może coś nam fajnego wydropi. Dobra. No i otwieramy dziesięć jajek. O, tak sobie zrobię. No nie, znowu było widać. Kolejne jajco. Epic. I co teraz? Quit Corgi. Kolejne otwieramy. Golden Quit Corgi. No nie no, super widzowie, co nie? Nie no. O, w końcu legenda chociaż. Cyk, znowu. O, kolejna legenda. Widzowie, ostatnie dwa jajca. Ostatnie widzowie jajco. Nie wiem, może obstawiajcie, czy trafię coś fajnego? No, chociaż legenda. Czyli dzisiaj z połowu, teraz z dziesięciu jajek tylko trzy legendy. No nie jest za fajnie, ale też chociaż coś. I teraz sobie, nie wiem, pole, polecimy na hardcore moda i może sobie coś, nie wiem, na przykład sobie pozbieram, nie wiem, jak napi- możecie napisać w komentarzach, którą macie w ogóle krainę na hardcore mode, no bo ja na razie tutaj jestem na tej krainie. O, cyk. No łatwo to idzie, ale no kaska nie idzie za łatwo. Trochę tam idzie chociaż. Możecie napisać, jak, no, czy w ogóle ma, jakiego, no właśnie, jaki jest wasz najlepszy pet na hardcore mode? Napiszcie w komentarzu. O, cyk, cyk. I tutaj może sobie też zrobimy. Coś sobie pootwieramy też. Ale tutaj już, no, będę te pety brał, no bo potem na fuzy, kto nie wie, to na fuzy może sobie zostawić i sobie może fajnie pofuzować jakieś fajne pety.
O, już mam osiem milionów. To może sobie pójdziemy na tą walentynkową krainę nową. O i cyk, idziemy. O, i otwieramy. dwanaście, nie, starczy nam dwanaście? Pierwszy pet to był ten. Dobra, to otwieramy tyle, ile zmieszczę. Sorry widzowie za laga, zaraz. O. Dobra widzowie, sobie tak otwieramy. O, druga legenda. W ogóle, czemu ja patrzę, co ja zrobię? O, cyk. Może uda nam się dwanaście jajek. O, legendy. Tak nagle legendy widzowie zaczęły lecieć. No to jedno normalne otworzymy. I to jest z naszego open-, z mojego openingu. No nawet okej. Dobra, to jeszcze dwa otworzymy. Jak... Aha. Dobra. To teraz sobie może pójdziemy na Trading Plaza, posprzedajemy pety, bo też coś na Trading Plazie może fajnie nam roz-, urozmaicić ten odcinek. I za niedługo będę robił kolejny konkurs o jakiegoś już peta jeden Q, który, no nie powiem jaki to będzie pet, ale też dla tych, co nie mają takich petów jak właśnie na przykład te, no to coś dla tych. O. Nie, dobra. Teraz w sumie... Dobra. Zobaczmy, co tu ludzie mają na sprzedaż. Hmm.
Aha. No to troszkę nie ma za dużo tych rzeczy, tyle powiem, widzowie. Tych fajnych tak nie ma. Ale dzisiaj w tym odcinku nie, o, nie chodzi o to, żeby wydać gemy. W tym odcinku chodzi, żeby zarobić gemy. No i właśnie to robimy. Tego za jeden B sprzedajemy. Dobra, może jeden i pół B. Może. Nie wiem, ile on za bardzo kosztuje. jeden i pół gems. Aha. To do tego może. Widzowie, no nie wiem, czy mi się to opłaca. Dobra, widzowie, jednak za jeden B, bo tutaj jak widzę, ile ludzie mają gemów, to nie za fajnie. To może teraz wyślemy do Mytep sześćdziesiąt jeden. A może do tego też może... Nie, on ma dla friendów. Chyba ma trady. Sorry, widzowie. Jak będę w tradzie, to po prostu się widzimy, no. Widzowie, Izunia. Przed chwilą wystawiłem peta na sprzedaż. Patrzcie. Już ode mnie kupił gostek. Ja tego gifta nie kupuję. Nie wiem. Dobra, ludzi, weźcie coś kupcie, proszę. Dołożę jeszcze tego może. Tak za osiemset dziewięćdziesiąt milionów. Nie wiem, to może być nieopłacalne, ale okej. Nie znam się za bardzo na cenach. Tak obstawiam. Dobra, no to chyba sobie poczekamy. Jak ktoś coś ode mnie kupi, no to wrócę. Dobra, widzowie, chyba kończymy ten odcinek na Trading Plazie. Mamy zarobione tak z jeden B gemów. Znowu. No i nie wiem. Wyślemy do... Nie. Widzowie, piszcie komentarz, to tą w tej skrzynce może u kogoś z was wyląduje oto Oto na przykład taki pecik. O, ten agony, doodle agony. No to